To jest Polska, nie? Nie połowisz, tracisz sprzęt przez kogo? Przez rybaków. Ale płonie rybak na kolizyjny z nami. Było zamieszanie, jak zwykle, chaos na łodzi, nieprzygotowanie jesteśmy. Za pomocą tej wielkości e, jaskółek.
Jest, ładna metrówa.
Kolejna koło dziewięciu dych.
Metrówa.
Fajne rozpoczęcie dnia po tym niemiłym akcydencie.
Buziaczek i do wody.
Ładna ryba na bank. Do ostatniej chwili walczymy, bo dopóki jest się na wodzie, wszystko się może wydarzyć. Dzień drugi, ugi bugi. Siemano mordeczki, kto nie widział wczorajszego odcinka, to koniecznie zobaczcie. Zrobiliśmy wam takie intro do lokalizowania ryb na dużych mazurskich jeziorach. Dzisiaj mamy wstępnie rybę zlokalizowaną, ale pamiętajcie, dzień do dnia jest nierówny. Możemy przepłynąć i wszystko zaczynać od nowa. Także dzisiaj pokażemy wam, jak dobrać się do ryb inaczej. Z rzutu, lecimy.
Bang, bang. Ja dzisiaj wychodzę z dużym kalibrem. Na wędkę na planer założę tego burbota. Największy jaki jest i najdłuższy, pięćdziesiąt centymetrów, a na drugiej wędce będzie guma od Iron Claw, czyli tak zwany slapshot na główce siedemdziesiąt gramowej, także pójdzie głęboko. Idziemy po grube ryby.
Piękna płotka, trzydzieści dwa centymetry, kawał przynęty. Leci już do wody. Mamy dzisiaj totalną zmianę warunków. Nie pada już z rana. Eee, fala się zmieniła. Mieliśmy wczoraj wiatr zachodni, teraz jest wiatr południowy, inaczej wieje. No ale mamy nadzieję, że ryby będą tam, gdzie je wczoraj namierzyliśmy. Spróbujemy parę razy przepłynąć. Jeśli będą te ryby, będą stały, będą aktywne, no to będziemy się próbować u nich po bokach nastawiać z rzutu, a na razie zawsze do sprawdzenia.
To fajne przy planerze jest ta, ta kolorowa plecionka, bo liczę sobie, ile metrów wypuszczam plecionkę, także mogę kontrolować mniej więcej, na jakiej głębokości puszczam przynętę. Ciężki, yy, ciężki burbot będzie mi teraz szedł, myślę, że na około nawet do siedmiu metrach.
Stoi szczupak na jedenastu metrach.
Na ilu?
Na jedenastu, zobacz, Radek.
Ja na siedem puściłem. I wrzucam planer.
Ale płonie rybak na kolizyjny z nami. Ty, no dramat totalny, no. Ja tego nie nazwę, nawet to jest dup kłusownik. Wy... Mamy weekend, w weekend jest zakaz stawiania siatek. Wystawił nam siatkę centralnie przed zestawami. Zobacz, tu stoi siatka, my płyniemy. Wywalił siatkę jeszcze patrząc się mi prosto w twarz. Nie powiedział nic, że stawia siatę czy coś. Nic, ani słowa. Patrząc się prosto w twarz. I my tym ludziom płacimy pieniądze. Ja pierdzielę.
To jest dramat totalny. Często jest tak, że rybak podpatruje wędkarzy i zobaczył, że my tu wczoraj pływaliśmy. Prawdopodobnie też zobaczył, że były ryby. No i w dzisiejszym, dzisiejszym dniu postanowił przez cały ten obszar, gdzie wczoraj łowiliśmy, przeciągnąć sobie siatkę. Właśnie widzimy, tutaj jest siata, gdzieś jest, ja wiem, z trzysta metrów siaty nam wypierdzielił i tam dalej stawia siatę. Postanowił...
A to jest nasz waypoint, człowieku. To jest nasz prosto na naszym waypoincie postawił siatę.
Dokładnie. Tu, gdzie mieliśmy, przesiał nam, przesiał nam po całości siaty.
No.
No to jest masakra. Nie wiem, co teraz robić w tym momencie, nie?
Za
No pływamy tutaj dalej, będziemy się kręcić, szukać czegoś innego, ale to tego się nie da opisać słowami, nie? Jak rybacy się panoszą na, na naszych wodach, nie?
Daj spokój.
To powinno zniknąć jak najszybciej z śródlądzia. Rybactwo. Rybactwo tylko i wyłącznie na morze, naprawdę. To trzeba zlikwidować jak najszybciej. Są piękne ryby i on te szczupaki, piękne, metrową, wszystko będzie zabijał.
On wszystko zabija, bo to kasa przecież dla niego jest, no.
On zabija. On zabija, on chce wypierdzielić tą wodę do cna, ponieważ oni się obawiają, że tą wodę stracą niebawem, bo jest teraz problem, możliwości są takie, że wszyscy się boją, że wody polskie zabiorą im wody, więc walą wody na potęgę. Wszystko, co leci, idzie w łeb.
Jak mogą.
Nieważne, czy mamuśka mamy dwadzieścia, metr trzydzieści, wszystko walimy, zabijamy, to jest mięso, pożywienie dla świn, trudno, tak będzie pięć złotych z kilograma, walimy. Masakra.
Nie puszcza.
Trzeba nad tym stanąć. Trzymaj wędkę, ja będę ciągnął łapami. Ona jest dopiero na sześciu metrach.
No to tyle zostało z dzisiejszego łowienia na, na płoć.
Masakra, co się dzieje, kurde, nie? Mm.
Siaty porozstawiane na...
Musimy wszystko zaczynać tak naprawdę od nowa. Wczoraj plan był wykonany, miejsce znalezione, a dzisiaj jest ta siata tak rozpierdzielona.
No.
Ona jest luzem puszczona, bo idą chorągiewki, a wiatr jeszcze ją znosi na bok, więc te chorągiewki nam nic nie dają, nie?
Trzeba się po prostu stąd oddalić, no bo będziemy cały czas ładowali siatę.
Musimy zaczynać od nowa. Ja pierdzielę. To jest masakra.
I nasze całe, cały nasz tutaj obszar szczupakowy jest,
Tak. Strzelony.
no to nie można mówić, no spalony jest, jest obstawiony siatą.
Trochę jestem załamany, bo wiadomo, po wczorajszym wykonaliśmy kawał ciężkiej roboty w trudnych warunkach, żeby namierzyć rybę. I dzisiaj zaczynamy od zera, no ale nic, no, walczymy. To jest właśnie wędkarstwo. Mogliśmy równie dobrze przepłynąć i ryb tu mogło nie być, tak? Także płyniemy dalej, od nowa zaczynamy robotę trolem, szukamy zapisów, pierwsze brania, zatrzymujemy się i trzemy z łapy. Dosłownie wypuściłem zestaw przy siatce. Niedaleko jak się siatki skończyły, widocznie rybak ma pcha. I tu, gdzie stawia, ryba się przeniosła już troszeczkę, bo zmienił się wiatr. Naprawdę ten zestaw fajnie pracuje, więc może być ciekawa ryba. Zaraz zobaczymy. Było branie, zobaczyłem branie na, na planerze, a potem nic się nie działo, więc ryba szła i ospała. dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, jak zapięta. dziewięćdziesiąt centymetrów ryba. Ładnie. Nie, nie ma metra, Marku.
O!
Mam,
Zaplątała się w plecionkę.
mam podbierak. Niepotrzebny?
A ja podebrałem rybę. To jest żwawa. Uspokoję ją troszeczkę. Oj, wygięła se wargę.
Nie. Kancik, wargę.
Dobra, trzeba zapiąć tę wargę, żeby sobie... Dobra. No i dziś oplątała się linką. Czyli ta płoć.
Pięknie.
Płoć trzydzieści dwa centymetry. dziewięć sześć.
Pięknie.
Tak, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów równy. Zobacz, Radku. Fajne rozpoczęcie dnia po tym niemiłym akcydencie. Także jest szansa, że dzisiaj coś jeszcze złowimy. Wracaj, kochana, i przyprowadź większe.
Wow. Ale majestatycznie odszedł.
Piona.
Tak.
Po kolejną. Było zamieszanie, jak zwykle, chaos na łodzi, nieprzygotowani jesteśmy jak zwykle, ryby biorą w najmniej oczekiwanym momencie. No i co, złapałem źle rybę i rozwaliłem sobie łapę, nie? Nie wziąłem. A mamy rękawiczki w ogóle, kurde, nie? Ze sobą.
Tak.
Mamy rękawiczki, mamy szczypce i wiadomo, tego się nigdy nie używa, bo nic nie jest przygotowane, jest pełna amatorka, nie? To jest norma, słuchajcie, nie przejmujcie się. To się każdemu zdarza, kurde.
Ale pamiętaj, z amatorki czas na profeskę.
No to dobra.
Dlatego właśnie tutaj jestem.
No dobra, no to spróbujmy kolejną robić, zrobić, zrobić profesjonalnie, ok?
Dobra, przygotujmy rękawiczkę.
Z rękawiczkami, ze szczypcami, z podbierakiem, ze wszystkim.
Ze szczypcami, podbierak. Ja już podbierak rozłożony zostawiłem na dziobie.
Jak należy. Dobra. Wychodzi na to, że będziemy musieli łapać pod siatkami, nie? Centralnie ryba jest pod siatką. Tu wszędzie zrobiliśmy cały ten obszar dookoła teraz. Nic. Zero zapisów. Jedna mała ryba tylko gdzieś tam była. A tam wszystko siedzi, nie? Ryba chce tą całą rybę zagarnąć, która tam stoi, schodzi na zimowisko. Z samego dna. Spadł. Dałem mu luz.
Padł?
Ta, dałem mu luzu, bo musiałem sterować łódką.
O kurde.
Z samego dna był strzał teraz. Delikatne pobicie. Widać, ryba jest przybita do dna po prostu. I tak nie jest niechętna, więc wziął delikatnie. Duża ryba delikatnie wzięła. Ale no niestety, no tutaj nie, musiałem utrzymać łódkę w kursie, bo jest dość silny wiatr. Puściłem na moment dosłownie kierownicę. Łódkę zaczęła już obracać dziewięćdziesiąt stopni, chciałem skorygować kurs. Wtedy ryba poszła do mnie, zrobił się luz i się spięła, nie?
Sytuacja jest, jest dobra, jeszcze wiatr nie wieje za mocno, jednakże no ciężko utrzymać łajbę w ryzach, yy, trzymać jeden kurs. Są fajne zapisy, fajne łuki, ale najgorsze, że przy tym wszystkim są też siatki, także musimy tak manewrować jak slalomem, trochę jak w jakimś takim labiryncie.
Robimy ostatnią rundkę wokół dołka z rybami. Mieliśmy tylko jedno branie, ryba spadła.
Wzięła bardzo delikatnie, dlatego przestawimy się, bo możliwe, że na taką porę właśnie, o tej porze roku, lepiej na szczupaki zadziała łowienie z rzutu i to uwaga, z rzutu nie na kopyta, tylko na jaskółki. W wielu przypadkach zimą nam jaskółki uratowały tyłek, yy, właśnie gdy ryby nie chciały brać, wrzucało się jaskółkę i te kilka dużych, ładnych ryb udało się wyjąć z wody. Miejmy nadzieję, że tak będzie też i dzisiaj.
Siata stoi.
Gdzie?
Tam.
Tak. One się odpalą w końcu, kurwa. Ryba totalnie zniknęła z sonaru, nie, nie widać jej, widać tylko drobnicę. Dlatego dla nas oznacza to prawdopodobnie to, nie wierzymy w to, że ona stąd gdzieś uciekła daleko, tak? Także prawdopodobnie przysiadła do dna. Widzimy, że tu drobnica gdzieś się kręci i dlatego musimy ufać swojej intuicji w tym momencie i czesać ją po prostu z dna. Najprościej jest to zrobić, słuchajcie, za pomocą tej wielkości jaskółek. To jest dwadzieścia pięć centymetrów jaskółka, do tego stosuję trzydzieści gram główkę. Wędkę używam tą samą co w trollingu, to jest X jeden od Favorite do stu sześćdziesięciu gram. Mocny kij, mocna plecionka, Hype Tackle zero dwadzieścia jeden. Dlaczego taka mocna plecionka? Ano dlatego, słuchajcie, że tutaj w tym miejscu rybak często stawia siaty, więc są nie tylko nieoznakowane siaty, ale też mamy pozostałości starych siat. I taką grubą plecionką jesteśmy w stanie plecionkę, siatę podciągnąć do łódki i wyczepić przynętę. W innym wypadku po prostu byśmy niepotrzebnie tracili przynętę. Także stoimy w tym momencie, przed nami jest dół piętnastu metrów, stoimy na ośmiu metrach przy stoku i punktowo będziemy rzucać w kierunku głębokiej wody i jak obrzucamy jeden teren, to się przeniesiemy kawałek i znowu przeniesiemy się i zmiana. Czyli taka systematyka po prostu. Wiemy, że mamy czutkę, że tu jest ryba i systematycznie po prostu będziemy to miejsce i konsekwentnie męczyli. A Maras łowi na gumę z kopytem, także jeśli to nie zadziała, to kopyto wtedy, więc działamy. Teraz Wam powiem, jak łowić taką jaskółką na głębokiej wodzie. Także jak najlepiej, naj, najdalej rzucić z wiatrem po prostu, żeby daleko poleciała. I ona mi leci gdzieś na piętnaście metrów, ponieważ nie widzę zapisów ryby w toni, więc wybieram luz i spuszczam z kołowrotka, bo jeśli bym tego nie zrobił, to stracę piętnaście metrów z wyrzutu, więc teraz czekam, aż po prostu przynęta doleci do dna. Jak dojdzie do dna, to po prostu wtedy zacznę jigowanie, tak? O, już, już doszła do dna.
W tym momencie doszła do dna, bo przestał się multiplikator wywijać. I to jest klasyczne łowienie, tak jakbyście łapali sandacze, tylko jest wędka do stu sześćdziesięciu gram. To jest ważne, żeby te wędki do łowienia z takiego jiga nie były, bo niektóre wędki są po prostu miększe i się wtedy ciężko łowi. To muszą być sztywne, cięte kije, czułe, także ta X jeden w zupełności, zobaczcie, tu macie nieoszlifowany brank, więc najmniejsze branko czuć. Ja nawet jak tutaj wchodzę pod ten stok do góry, jest ta ściana taka z piachu twarda, ja czuję, jak to mocno mi odbija, nie? Te pukania. Więc często te, te, te brania po prostu są tylko takie ck, ck, a, a na końcu jest metrowy szczupak, nie? Nasi widzowie wierni, którzy są z nami, to widzieli w zeszłym roku, jak na lodzie, na Zalewie Szczecińskim walczyliśmy i właśnie tylko te jaskółki nam wtedy uratowały życie, więc miejmy nadzieję, że i dzisiaj nam uratują dzień.
Jestem skoncentrowany teraz, bo miałem jakieś uderzenia takie delikatne. Parę razy zaciąłem, ale to niestety nie było upragniony szczupak.
Dobra, miejscówka obłowiona, teraz troszeczkę się opuścimy, po prostu wyłączam kotwicę, dam łódce zdryfować z jakieś piętnaście dwadzieścia metrów, bo centralnie wiatr wieje nas w stronę dołu. Więc będziemy teraz jeszcze głębszą partię obławiali w tym momencie. Szybko dość płyniemy, co? W dryfie też można łowić. Ale leci z wiatrem. Ten zestaw to katapulta do dużych przynęt po prostu, nie? dwadzieścia pięć centymetrów leci jak z katapulty. Doszło teraz do super sytuacji, ponieważ zobaczcie, nic się totalnie nie dzieje i nasz operator mówi tak: skoro nie ma ryb, płyńmy do miasta, flaszeczkę i spędźmy miły wieczór. Nie, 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 słuchajcie, to jest właśnie łowienie dużych ryb. Jeżeli nie dzisiaj, nie jutro, to pojutrze. Trzeba warcić, ciężka praca od rana do wieczora, bo pamiętajcie, dopóki jest się na wodzie, wszystko wydarzyć się może. Ile razy z Markiem mieliśmy tak, że zmoknięci cały dzień do wieczora, zrezygnowani, nie, walczymy i ta jedna, pamiętajcie, przy takim łowieniu ryb liczy się tylko jeden. I ta jedna, jedyna, duża, ponadmetrowa ryba wyjeżdżała. Oczywiście w wielu przypadkach kończy się tak, że ta ryba nie wyjedzie, ale żeby wyjechała, musimy jej dać szansę, a ta szansa oznacza co? Nieważna pogoda, nic, grinding, mord, łowi bez przystanku.
<laughs> Słyszeliście to? Kto się ze mną nie zgadza z tym, co ja mówię, a zgadza się z operatorem i zrobi jak operator, napiszcie to w komentarzu, zobaczymy. Ale ryba. Oj, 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 oj. Ale delikatne branie było, to co mówiłem, tylko cyk, cyk. Jest pewnie lekko zapięta, dawaj Marek podbierak. Ładna ryba na bank. Dawaj Maru podbierak. Ach, ale chodzi. Dawaj. Dawaj, kurde. Czuję, że jest lekko zapięta, dawaj. Dawaj go, będzie jedna szansa. Dawaj go. Ładna. Nie, nie taka ładna. O Jezu! Nie! Nie! <laughs> Ładna ryba wziął od spodu. Ja pierdzie. No nie. Nie wierzę. Nie wierzę. Ale emocje. Ja pierniczę. Jezus Maria, prawie wypadł operator. O rany. Ruszył się wiatr. Prawdopodobnie dlatego ryby też ruszyły. Delikatne branie, malutki szczupaczek. Ale emocje. To jest czasami potrzebne, bo już widzicie, w ekipie było zwątpienie. Nawet czasami taka mała ryba może pobudzić. Także wracaj do domu, kolego, przyprowadź babcię klasycznie i walczymy dalej. Takie cyk, cyk było cyknięcie, wcięcie i siedzi, ale wędka się wygięła w pół, bo był podhaczony od brzucha, nie? Liczyłem na metrówkę, ale dobra, jest tam ona, wracamy. To samo, ty, jaka akcja, one przyduszają.
One jak sandacze przyduszają.
Ja pierdzielę, co to jest za akcja? Pierwszy raz w życiu coś takiego mam, ty. Identycznie zapięta...
Jezus! Wędka mi wypada.
Identycznie zapięta ryba, ty.
Jak twój. Jak wędka
Warunki są naprawdę niezłe. Nie powiem, że ekstremalne, bo jeszcze ekstremalne nie są, ale są trudne. Ale niesamowite. Drugi kruciak i biorą z, z przysiadu. O co tu chodzi?
siadają.
Ja pierniczę. Dajcie znać, czy ktoś coś takiego miał też, żeby kurde mu przysiadały, kurde, szczupaki przynęty jak, jak sandacze, nie?
Jak sandacze.
Łowimy dalej, no trudno, będą jeszcze małe, to zmienimy miejsce, no ale miejmy nadzieję, że między małymi coś się trafi większego, no przynajmniej są kontakty z rybą tutaj, nie?
Ucieka. Oby. Tak. Wiemy, że ryba tu jest.
Pod samą łodzią ci wziął, nie?
Pod samą łodzią. Siadaj, siadaj, kamerzysta, bo to naprawdę raz wylecisz. <laughs> Ale ładnie strzelił. It's beautiful.
It's beautiful.
O, w takiej pogodzie strzał na Just Shada od Iron Claw.
Warto w takiej pogodzie. Na co?
Wierzyłem w niego dzisiaj od rana.
Ach, ale chyba nie będzie duża ryba.
Oj. Maleje, co?
Tak. Szczupak.
Nie taki mały.
Siedemdziesiątka. O, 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 o. Ale on naprawdę walczy. Wow, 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 wow. Wariacie. Ach. Ręką go wezmę. O, osiemdziesiątka. Dwie kotwice.
Co to się dzieje w takich warunkach?
Silnik, żeby nie psuł. Mały, ale silny. O, już daj. Naprawdę silna ryba. Dobra, już nie ma siły chyba. Biorę ją. Aj. Jest. Ładna. Ładna ryba. Panowie, jest. O, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt z plusem. Proszę. Udało się w końcu coś złapać. dziewięćdziesiąt centymetrów. Ryba dziewięćdziesiąt centymetrów. Bardzo ładnie powalczyła, pięknie uderzyła. Buziaczek i do wody. Oj, zobacz, jak ona sobie stoi elegancko, już machała nam ogonkiem. I poszła pod wodę.
Myślałem, że branie, a to prawdopodobnie nieoznakowana siatka. Ciągnę z dna coś, coś mocne.
Nie, ja nie będę tym silnikiem płynął.
Oj, coś strzela. Coś strzela. Patrzcie, jak się gnie kij. Ciągnę coś. O Jezu, żeby nie strzelił kij. Ale ciągnę, ty. Jo. Napój mi na to, Marek.
Próbuję, ale silnik nie chce działać.
Jak to nie chce? Dobra, trzymaj wędkę, ja to napłynę. Trzymaj ją. Dobre jest teraz.
Widzisz linkę?
Trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Mać no.
O Jezu.
Kurwa. Trzeba było to od razu odciąć w dupę. Jeszcze trzy.
Wszystko poszło.
A p***ole, no.
Złamałem wędkę.
Nie, spierdzielamy, to jest Polska, nie? To, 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 to jest Polska, nie? Nie połowisz, tracisz sprzęt przez kogo? Przez rybaków, nie? Sprzęt połamany, przynęta stracona. Nic, nic, nic. Płyniemy stąd, płyniemy. Ja nie chcę patrzeć na te siaty, już mam dosyć po prostu pływania między siatami. Ja powiem tylko jedno. Dopóki jest się na wodzie, wszystko wydarzyć się może. Więc walczymy w każdej chwili. Może i mi, i Markowi na zestawie zameldować się ryba życia. Jest coś takiego, że jak jest ta najgorsza pogoda, wariuje ta pogoda, to można złowić potwora, nie? Dlatego trzeba walczyć do samego końca. Jest ryba.
Jest! Mam muszę teraz kontrolować cały czas, żebyśmy dobrze płynęli. Żeby kurs był utrzymany, a Majki walczy.
Płyniemy, nie, za szybko płyniemy, za szybko. Zobacz, jakiś zaraz coś strzeli, kurde. Wrzucaj na luz, jak złapiesz falę, to wrzucaj na luz.
Dobra, fale.
No zobacz jak pława. Jest beton.
Jezu, duża ryba.
I, i wrzuć teraz gaz, przestaw go.
Co chwilę muszę go.
Idzie ryba, już jest bliżej łódki. Idzie z fal. Patrz, co się dzieje, jak wchodzi pod łódkę. O ja pierdzie.
Ta wędeczka bardzo nie pracuje, widzę.
No jest.
Jest, ładna metrówa.
Kolejna koło dziewięciu dych.
Metrówa.
Tak?
Albo dziewięć coś, no może metra nie ma. Weźmiesz łapą czy podbierak?
Daj podbierak, bo jest zapięty delikatnie.
Dwa.
Mam go.
Masz ją?
Marku, mam go.
Jest.
Kurde, nie zdążamy z tym podbierakiem na czas dzisiaj. Jest rybka. Kolejna fajna ryba. Kolejna ryba, dziewięćdziesiąt centymetrów dzisiaj.
Ale ładna.
Mamy to. Słuchajcie, to jest Polska, tak? Nie oczekujmy, że codziennie łapią się metrówki, tak? Więc takie przyłowy są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Widzieliście, jaka była super walka na tym kijku finezyjnym. O!
O, ależ. Kubkę zrobił.
Patrzcie, ryba jest na żerze. Pokazuje to, że ryba jest na żerze. Zrobiła dużo kupy. Także może po prostu się odpaliły teraz.
O.
Widzicie, gdybyście posłuchali naszego operatora i pojechali na flaszkę, to dwie dziewięćdziesiątki by wam przypadły koło nosa. Wracaj, kochana, do wody.
Mierzysz czy nie? Nie mierzysz?
O już. Jak nie ma metra, to po co mierzyć tak naprawdę?
Brawo.
Let's go.
Staramy się precyzyjnie płynąć, żeby nie przekraczać trzy przecinek dwa kilometra na godzinę. I sprawdził nam się węgorz. Ogony. Ogony zawsze się sprawdzają, słuchajcie, jak ryby kiepsko żerują. Tak samo jak i jaskółki. Dlatego zmieniam teraz po prostu, robi się ciemniej, zmieniam przynętę na też węgorza, tylko po prostu na bardziej fluorescencyjny kolor, słuchajcie. Także czasami przy szczupakach, nie zawsze, ale czasami naprawdę przy ciężkich warunkach, przy szczupakach kolor ma znaczenie. Dlatego zobaczymy teraz, czy moja rada się sprawdzi. Wiele razy mi się to sprawdziło, że pływałem tutaj, robiło się późno, a już się brania skończyły na właśnie naturalny kolor. Wkładałem Fire Tigera, jakiś fluorescencyjny, pach, pach, znowu zaczynały się brania. Drugi dzień walki za nami, ale słuchajcie, trzeci przed nami. Ja zawsze powtarzam, gdyby dzisiaj nam nie poszło, to mówi się, zawsze ma się kolejną szansę, a ta szansa nazywa się jutro. Mamy dużo wniosków, ale podejrzewam, że pogoda się tak zmienia, że jutro i tak będziemy zaczynać od zera, od początku.
Od nowa, będziemy musieli znaleźć nowe miejsce.
Całość. I jakie wnioski z dzisiejszego dnia dla wszystkich? Nie bądźcie jak Radek, nasz operator. Bądźcie konsekwentni, nie odpuszczajcie. Gościu o dwunastej w południe mówi, dzisiaj to się nic nie wydarzy, taka pogoda, nic nie bierze, nie. Nie! Do ostatniej chwili walczymy, bo dopóki jest się na wodzie, wszystko się może wydarzyć, a zazwyczaj tak się łowi wielkie ryby. Bądźcie z nami, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tego materiału, bo już jutro dobierzemy się do potworów!
Elo!